Trasa nowej ścieżki rowerowej prowadzi ze Szprotawy przez Kartowice, Witków, Siecieborzyce do Stypułowa.
Ścieżka jest o tyle atrakcyjna, że nie jest przyklejona do arterii żadnej komunikacyjnej, także nie będzie tutaj tego hałasu, tej emisji spalin. Przebiega przez naprawdę malownicze tereny rolnicze i leśne.
Velo Sprotawia umożliwi turystom łatwiejszy dostęp do wielu ciekawych miejsc w regionie.
Zyskamy także dostęp do ciekawych zabytków, które dzięki tej ścieżce zostaną spięte. Mówię tutaj o słynnej wieży rycerskiej, a w zasadzie całego kompleksu zamkowego w Witkowie, gotyckich świątyniach w Witkowie, w Siecieborzycach, dodatkowo pałac w samych Siecieborzycach.
Ścieżka rowerowa ma 16 km, z czego 14 znajduje się poza Szprotawą, częściowo przebiega z dala od ruchliwych tras.
Nie muszę się oglądać, tylko sobie jadę spokojnie, nie, rowerkiem. Ja już w tym wieku jestem, że tam szalał nie będę. A ja, jak jest ścieżka, to sobie spokojnie człowiek jedzie. Ja z siostrą, we dwóch bliźniaczki jesteśmy siostrą i jedziemy se razem na spacerki.
Bardzo się z tego cieszymy ze względu na to, że nasza aktywność intelektualna w parze powinna iść z aktywnością ruchową i mamy koło rowerowe, także tutaj ludzie są bardzo zadowoleni, że nie będą musieli wyprowadzać gdzieś tam tych rowerów i jeździć ulicami.
Do końca przyszłego roku w Szprotawie powstanie cały system powiązanych ze sobą ścieżek rowerowych i miejsc wypoczynku na świeżym powietrzu, ale na tym nie koniec.
Zatoki autobusowe, ścieżki dla mieszkańców, czyli chodniki. Także cała infrastruktura, która się składa na takie bezpieczne, przyjazne miasto, także oczywiście będzie towarzysząco wybudowana.
Koszt inwestycji to 8,5 miliona złotych, z czego 6 milionów 700 tysięcy to dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego.